W kwietniu rozpoczęła się budowa ronda na Wesołej. Dotychczas prace wykonywane były jednak poza drogą. Kilka dni temu prace rozpoczęto także na obszarze drogi wojewódzkiej. Powstałe utrudnienia w ruchu powodują kilkukilometrowe korki, zarówno od strony Limanowej, jak i od strony Laskowej.
Rondo jest zaprojektowane tutaj na działce poniżej drogi Tarnowskiej, poniżej ulicy Tarnowskiej. Centrum pierścienia jest zlokalizowane, no tu, tutaj widać akurat wiatę przystankową istniejącą i centrum, ja myślę, że jest jakieś piętnaście metrów za wiatą e, przystanku istniejącego. Tutaj mamy dojazd od strony Łososińskiej, e, tu będzie mur oporowy, e, który będzie ograniczał nasyp drogowy i ulica Tarnowska będzie nam zakręcała w stronę właśnie, w stronę tego ronda projektowanego. Całość będzie przesunięte w stronę ulicy Wesołej, tak żeby można było te wszystkie dojazdy złapać właśnie w jedno skrzyżowanie.
Wykonawca, by jak najszybciej skończyć przebudowę, pracuje także w nocy. Jednak kierowcy mimo to narzekają na utrudnienia.
Rondo jest obecnie budowane na ulicy, na skrzyżowaniu ulic Łososińskiej i Tarnowskiej. Jest bardzo potrzebnym rondem, gdyż mamy nadzieję, że upłynni ruch, który jest mocno natężony w dniach, powiedzmy, targowych, tak jak w Limanowej w poniedziałek i w dni weekendowe, a szczególnie piątek popołudniami.
Dziś początek roku szkolnego, co z pewnością spowoduje zwiększenie ruchu, a co za tym idzie większe korki. Utrudnienia czekają między innymi na uczniów, którzy od strony Limanowej czy Laskowej będą dojeżdżać do szkoły w Łososinie. Jak się dowiadujemy, sytuacja ma poprawić się w ciągu tygodnia.